Drogi panie Jakubie, chodzi o to, że jak ściągniesz tą pokrywę, to tu jest taka kratka. Jeśli tu będzie brud i on się zbierze, to musisz tą kratkę wyciągnąć. Jedną ręką niełatwo. Więc możesz sobie na przykład pomóc nożem, ale ostrożnie, żeby czegoś nie wyłamać. Dalej niełatwo. Dalej niełatwo. Kurde. Dobra. Za chwilę wracam. No i wróciłem. Jak wyciągniesz tą krateczkę, ona tak wygląda. Możesz ją sobie wypłukać, najlepiej w toalecie. Potem wyciągasz to. Tu piszę nawet. Pull, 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 in. Delikatnie. Tik, tik, tik. Załatwione. No widzisz, to wygląda tak. No i tutaj jest rura odpływowa. No i tutaj to wszystko. A potem wsadzasz, jak już sobie umyjesz wszystko, no i zaczyna śmierdzieć. To jest to, co Ci mówiłem, że w razie czego, jak nie ma syfonu, to zaczyna być zapaszek. Najpierw to, tak musi, wiesz, się to wpasować w rurę. Potem to, bo to przytrzymuje chyba. Jeszcze raz. Dokładnie. Musi być to zrobione. I jeszcze raz. Jedną ręką. Tu sobie można tyłek podcierać. Ale można też na przykład to wsadzić. Poprzednim razem wyszło bez problemu. No tak wiesz, tak. Na te nóżki, żeby weszło. No i sprawdzasz, cyk, cyk. Czyściutkie, fajniutkie. Proszę, jedziemy. Z pokazem. Że ścieka, bez problemu. Po prostu się brud na tej kratce zebrał. Dobra, koniec pokazu. Jak będziesz miał jakiekolwiek pytania, dzwoń śmiało. Cześć.